No, to zaczynam.
Grej.
Za jedna i dobieram trzy. Raz, dwa, trzy.
A jo jedna. Patrz.
Jo wiem, co tu się dzisiaj święci, Bercik.
Czekaj, czekaj, czekaj. Grej.
No to uważaj. Wchodzę za dwie i sprawdzą.
Proszę cię bardzo. Full.
No a jo?
Nic. <laughs> Roz się wygrywo, roz się przegrywo.
Bercik, kiedyś ty ostatnio wygrał?
No, nigdy.
Ale parę razy był blisko. Ty, wiesz czemu ty przegrywasz? Bo nie grosz na pieniądze.
On ma rację, dlatego przegrywam.
Grej.
Ty, Ewald, nie ma ciebie wstyd, przecież ty dobrze wiesz, że on nie umie grać. On, jak dostanie jakąś dobrą kartę, to u niego to zaraz widać na gębie.
No ale poczekaj, no zaraz. Ją mógł zagrać, albo sam chciał.
Wszyscy by chcieli grać i nie dyskutuj.
Grej.
Ty, słuchaj, no patrz, idziemy do kuchni. Ja ci mam coś do powiedzenia. Ewald, sorry.
Szkoda, że nie gromy na pieniądze.
Słuchaj, Bercik, ja mam do ciebie taką małą prośbę.
Tak?
Ty wiesz, że ja dzisiaj idę do mojej mamy.
No, to w porządku, to idź.
A na wieczór jada do Köln.
No, jak musisz, no to jedź.
Ale ja się trochę boję.
Czego?
Ja się boję, że jak ja ino stąd wylejza, to ty zaraz zaczniesz z nim grać na pieniądze. Bercik, i ja nie wiem, czy ja mam tego Ewalda wyciepnąć, czy mogę mieć do ciebie jakieś zaufanie.
Ty mnie znasz, ty wiesz, że jo hazardu nie lubię.
Ja, oj, wiem, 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 wiem.
No.
Byś się zajął lepiej czymś innym. Na przykład, ja nie wiem, gołębiami. Karlik zbudował teraz na strychu nowy gołębnik.
Tak jest. Masz rację, masz absolutną rację. Zajmę się gołębiami.
No dobra, to ja teraz na zakupy, żebyś mi tu z głodu nie umarł. I Bercik, myślę, że do ciebie dotarło.
A jak idziesz, to kup nam jakąś flaszkę, żeby nam się nie nudziło, jak ciebie nie będzie.
Bercik.
Ale ino taką, no.
Bercik.
Tako?
Bercik.
Jeszcze mniejszą? Nie, to już nie ma sensu, no.
Czekaj, dawaj te torby.
Dzień dobry.
A, cześć Zbyszek. Szkoda, ale właśnie muszę wyjść, wiesz?
Ale wrócisz?
No pewnie. Pa!
No cześć, no.
<laughs> Cześć, cześć.
Fajnie, żeś przyjechał.
O, jaki straszny pop dzisiaj był w ciągu.
Ale z ciebie oferma, kolego. Ale kto to widział dobierać cztery?
No, mówi się trudno. To co, Bercik? Wchodzisz do gry?
Na pieniądze? Mnie to w ogóle nie interesuje.
A może jednak wejdziesz?
Nie, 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 no.
Dwie, proszę.
Dwie? Proszę bardzo. A ja... Trzy.
No co ty robisz, ośle jeden? Chcesz wszystko przegrać?
E, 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 chcesz grać, to siadaj. Nie chcesz, to wysiadaj. Nie ma to tamto.
Momencik, on nie zagro. Andzia mu zabroniła.
Co?
A jak co? Andzi się boisz, a nie?
Wchodzę do gry.
O, ty! A ja myślał, że ty na pieniądze nie grosz.
Albo mnie tak przekonywałeś, przekonywałeś, za ten czas to byś i krowa przekonał. Już ja ci pokorzę, kogo ja się boję.
O, to mi się podoba.
Hej, gruby!
Męska decyzja. Rozdałem jeszcze raz.
No! Rion plus! Dawaj!
No to... Tak.
Eee, znowu full.
Nie no. Hopie, kończymy, to nie ma sensu, ja nie mam szczęścia ani na pieniądze, ani bez.
Ale co kończymy?
Bercik, widzę, że cię nos swędzi. A może ci się szczęście odwróci?
No grej!
No.
Nie, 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 to nie ma co.
No to kończymy, no. To Zbyszek od ciebie wygrał siedemnaście złotych.
Koniec.
A od ciebie? Wiele to mu w tych wekslach. trzysta czterdzieści siedem złotych.
Ale ja nie mam tyle.
No to co?
No to bier.
Dziękuję.
Co wie?
Do widzenia.
Co do widzenia, czekaj, czekaj. Na to i na to weksla nie masz. No kaś muszą być, no.
Bercik, co ty szukasz?
Bombonów.
Co?
Taki, że jest zestresowany, że muszę bombona zjeść.
Ale ty nie bierz żadnych prochów, to jest chemia.
Bombony to są cukierki.
A, no ale Bercik, nie martw się, w końcu ja też przegrałem.
Tyś przegrał, coś ty przegrał, jakieś grosze, a jo?
Oj, ty się martwisz. Przecież to był stary telewizor, badziewie. Kupisz se lepszy, nie ma to tamto.
A Andzia mi powiedziała, żebych nie grał na pieniądze. I co?
Hmm.
No.
A może nie zauważy, w końcu do Keln jedzie.
Nie zauważy, nie znoś ją, ona wszystko zauważy. Ona miała rację, Andzia miała rację.
No, z czym miała rację?
Żebych się zmienił hobby, żeby gołębie zaczął hodować. O, to by było coś do mnie. Spokojne, dostojne, pewne.
Hmm. Gołębie, gołębie, co to za hobby?
Lepsze niż wasze gorolskie karty.
A co ty myślisz, że my tam w Warszawie to tylko w karty gramy?
A nie?
A pewnie, że nie. Bercik, kto by teraz grał w karty? Bercik, zobacz, co jutro będę sprzedawał. Bingo, ruletka. Ale to nie jest hobby, to jest hazard.
O! Masz żadnego hazardu.
A najlepsze to jest to.
A co to jest za wynalazek?
Darts.
Darts.
Hmm?
Żadnego hazardu.
Mhm.
W to się gro?
No pewnie.
Na pieniądze?
Ma pieniądze.
Raz. Dwa. Wygrałem! Wygrałem! Riennowa plus! No, dwa złote od ciebie biera. Wybacz, Zbyszek, tyś jest moim największym przyjacielem, ale teraz to ja mam szczęście. Patrz.
Akurat wygrałeś.
A co, bliżej środka?
Zobacz, gdzie jest moja lotka. W tym wąskim polu.
No to co, to ja wygrał?
Nie, ja wygrałem. Jak trafisz w to wąskie pole, to masz punkty razy dwa. Więc ja wygrałem i, i poproszę dwa złote.
Co ty godosz?
No gadam jak jest.
Ty mnie chcesz orżnąć?
Nie orżnąć, tylko takie są zasady.
Ty, warszawski mamlasie, ty mnie chcesz wpuścić w kanał, nie?
W jaki kanał? Takie są zasady.
Zasady, zasady są takie, że jak jest bliżej środka, to wygrywo.
Ale nie w darcie. Dart jest bardziej skomplikowany.
Skomplikowany, skomplikowany. Już wy zawsze wymyślicie jakieś zasady, żeby nas z pieniędzy obłupić.
Sam chciałeś grać.
Ja nie chciał grać, ja chciał gołębie puszczać, a nie ciepać gwoździami do ściany.
Tak jest. Gołębiami do tarczy, co?
Zawrzyj dziób, ty warszawski karakanie, bo mogła przestać być przyjemny.
Bercik, o co ci chodzi?
O nic. Z oszustami nie godą, wynoś się.
Coś ty powiedział? Ja oszust?
Tak.
Dobrze, wynoszę się.
Tak jest, wynoś się.
A wynoszę.
Idź, idź. Zostaw Bercika samego. Nawet telewizora nie mam. Nic nie mam. Wszystko żeście nam wzięli, okradliście nos.
Kto my? Jacy my?
No wy, warszawioki.
Przeca to Ewald telewizor ci zebrał, nie?
No jasne, idź, idź. Andzia w Keln, telewizor u Ewalda, kumpel kaś na dworcu. Idź już, idź, no.
Idę.
No jasne, no to wynoś się.
Idę.
No.
Idę.
No idź. Wika, patrz. Co chyca, to się zawsze poleja. Andzia mo racjo. Jo nie powinien grać.
No.
Ty, żeby tak wymyślić taki hazard, co by człowiek nigdy nie przegrywał, a zawsze wygrywał, co?
Ale już wymyślono.
No pewnie, wyście wszystko wymyślili. A co to jest?
Dom gry.
Dom gry.
Tak. Jaskinia hazardu. Otwiera sobie, bracie, taki przybytek. Ludzie do ciebie przychodzą sobie pograć. Wygrywają, przegrywają. Nieważne. Najważniejsze, że ty zawsze jesteś wygrany, bo masz z tego procent, rozumiesz?
A nie dałoby się tak tu w mieszkaniu takiego czegoś zrobić?
No, no ja nie wiem, wiesz, bo to trzeba mieć jakąś koncesję czy coś.
No pewnie, będę kupował koncesja, jak jeszcze nie wiem, czy na tym się da zarobić.
No ale Bercik, no takie są zasady.
Uch, te wasze gorolskie zasady.
A ja nie wiem, czy w ogóle Andzia by ci pozwoliła na coś takiego. Jaskinia, hazardu tutaj? Zapomnij.
Co Andzia, co Andzia? Ty myślisz, że ja się boję Andzi, co?
Wcale tak nie myślę.
Nie. Może doprawdy myślisz, że ja się boję, tak?
Oj, Bercik, nawet mi to do głowy nie przyszło.
Ja ci powiedział tyle razy, że na Śląsku hop to jest hop, a baba to jest baba. Hop godo, a baba może ino odpowiadać. Tak jest, królu, już królu, w tej chwili leca w podskokach królu. Wszystko. O, Andzia idzie.
No co jest, królu? Tak jest, królu? Lecę w podskokach, królu?
Zbyszek, ona pod żadnym pozorem nie może tam wejść.
Dlaczego?
A jak zauważy, że nie ma telewizora, ty zrób no coś, zajmij ją czymś, żeby ino nie poszła do telewizora.
No dobra, okej, nie ma to tamto.
Cześć, chłopcy. Bercik, włącz no szybko telewizor. Muszę wiedzieć, jaka jest jutro pogoda, żeby wiedzieć, jak się mam ubrać.
Nie, nie.
Czemu nie?
Telewizja jest niezdrowa.
Co?
No właśnie, bo y, promieniuje.
Tak, promieniuje, nie ma to tamto.
Co wy za głupoty godocie?
A, a może radio? O, proszę. O, mm, o.
Nie, potrzebuję oglądać telewizję, bo tam jest właśnie teraz zapowiedź pogody.
A tu co leci? To jest Vivaldi, tytuł Cztery pory roku.
O, właśnie, to też jakby pogoda, nie?
Mm.
Chłopcy, wyście tu przypadkiem dzisiaj czegoś nie popili?
A my? Nie, nie.
Nie.
Co?
Anno?
Co?
Kocham cię.
Bercik, co ty bredzisz?
Aniu, no z miłości się nie żartuje.
No właśnie, on ma recht.
Co?
Podź no tu. Chuchnij mi! Tyś naprawdę dzisiaj nic nie pił, ty.
No nie, no. O, Andzia, przecież ty masz pociąg. Leć na dworzec, bo ty nie zdążysz.
Nie, Josia ino zerkna na pogoda i potem dopiero tuda.
To koniec.
Bercik!
Co, dzióbeczku?
A kaj...
Cicho, nic nie godaj. Założę się, że wiem, co chcesz powiedzieć.
A kaj jest...
Wiem, założę się, że chcesz powiedzieć tak. A kaj tyż jest nasz telewizor? No to ci powiem.
No, no.
Mm, telewizora nie ma.
A czemu nie ma?
No bo...
No więc, Anno, jak ciebie nie było, weszło czterech Rosjan.
Czternastu.
Tak, czternastu Rosjan z mafii. Hmm. Nie, to jest kretyńskie, ona w to nie uwierzy.
No to wymyśl coś lepszego.
No więc, Aniu, jak ciebie nie było, nagle pojawił się David Copperfield i telewizor zniknął.
No właśnie, zniknął.
Przegrał żeś go w karty.
Ale ino w pierwszej połowie, zero jeden do przerwy. Ale go odegrą, obejrzysz.
Grał żeś w karty na pieniądze.
Ino troszeczkę.
Zrobił żeś z naszego domu szulernia.
Ino troszeczkę.
Bercik, nadeszła uroczysta chwila. Masz szczęście, że mam pociąg. Tym razem ci się jeszcze udało. Cześć!
No, ale ci się udało, panie królu. Nie ma to tamto.
Szkat, ruleta, blackjack, kości tu. A bingo domy, bingo będzie tu.
Bercik, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
No już i tak mnie oskarżyła, że robię z domu szulernia. Niech chociaż coś z tego mówi.
No ale wiesz, to jest nielegalne, bez koncesji, no nieładnie.
Ty mi już nie godaj, co jest ładnie, a co nieładnie. Za co ja miał kupić koncesję? Jeszcze nic nie zarobił. Zarobia, to kupia, co trzeba. Ty się nie martw, tu będzie wszystko legalne.
Ale co, myślisz, że przyjdą ludzie?
Pewnie, że przyjdą. Co mają nie przyjść? Ogłosił jak w szynku, że otwieramy wielki salon gry o osiemnastej. Bingo, ruleta, szkat i te twoje pieroństwo tam.
Darty.
Darty. A od każdej gry pobierą pięć procent. Za te pięć procent jak zarobia, kupia się koncesja i będa książę Monte Carlo Bercico. Chopie, tu będzie Las Vegas.
Chyba Hany z Vegas.
Wszystko jedno.
Bercik, już jest za minutę szósta.
Nie bój się, przyjdą, przyjdą. Tu są ludzie obowiązkowi, punktualni. Nie to co gdzie indziej.
Ty, odczepiłbyś się od tej Warszawy, co?
A czy ja godam, że w Warszawie? Tak godam do siebie.
Bercik, a jak się Andzia dowie?
Ani nie godej.
No ale co będzie, jak się dowie?
Jak się mu dowiedzieć? W Keln jest przecież.
W ogóle?
A w ogóle się dowie, ale wtedy to ja już będę miał licencjonowany dom gry. Pojadymy się z Andzią na Karaiby.
No, <laughs> mam nadzieję. Ale jak ona by cię tak zobaczyła? Mhm.
Nie strasz, nie strasz. Ona chciała, żeby ją gołębiami się zajął. Jakie to jest głupie hobby. Ja miał zawsze karlika za wariata.
<laughs> A sam mówiłeś, że gołębie to takie śląskie.
Śląskie, nie śląskie, przyszedł czas na zmiany.
Hmm?
Rien ne va plus. Zaczynamy.
No i widzisz, Bercik, pociąg mi uciekł. To wszystko przez te twoje gry.
Nie, nie, nie.
Bercik, kaj ty zaś idziesz?
Andzia.
A, a, a co się, a co się tutaj dzieje?
To on wymyślił.
Co? Ja?
No Andzia, chyba mnie znosz. Ja by takiego czegoś nie wymyślił.
Mm, zdrajca.
To, to co to wszystko ma tu znaczyć?
To, to, to jest ten...
No dobra już, dobra. Ja powiem.
No, to co to jest?
Nic.
Nic!
O, ja pójdę otworzyć drzwi, wiesz?
Nie, ja, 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 ja.
Nie, ja pójdę otworzyć.
Nie, ty pójdziesz otworzyć drzwi, ani ty nie pójdziesz otworzyć drzwi. Jo! Pójdę otworzyć drzwi.
Przerąbane.
Cześć, Andzia. Jest to prawda?
Co prawda?
No, że Bercik szulernia otworzył.
Co?
Nie nerwuj się. Hopy, włażymy.
Dobry? Dobry?
Seta, seta, seta. Drobne i patrz, nawet mamy marki. Po wiele marka stoi.
Razy dwa.
No to mamy przeszło czterysta złotych. Zbysiu, my są the champions!
<laughs> Brawo, Bercik, brawo. O, i telewizor odzyskałeś. Nie ma to tamto.
A co? <laughs>
Ale wiesz, to nawet był niezły pomysł.
Niezły rewelacjon, chopie. Szkoda ino, że Andzia się tak prędko obraziła.
Godōm ci, za tydzień zarobiã na koncesja, a potym Eldorado.
O, chyba o wilku mowa.
Andzia, patrz, wiela pieniędzy żech zarobiōł. Przeszło czterysta złotych.
Bercik, między nami wszystko skończone. Odchodzã.
No ale co?
Jak, jak ty? Czekaj, ale jak to odchodzisz?
Ale, ale Andzia, no, no co ty, no pomyśl. Bercik teraz będzie nie byle kto. Król Hanys Vegas.
Tak.
Wam już obum dokładnie szajba odbiła. Czy wy wiecie, że to wszystko tu jest nielegalne?
Ale jakie nielegalne? Kupi się koncesja, będzie legalny.
No pewnie, że się kupi.
Ty, prawie ty kupisz koncesja, ty głupieloku jeden.
Ale Andzia, ja to robię wszystko do ciebie. Do ciebie, na nasze Karaiby, nie?
Karaiby, Karaiby to ty za niedługo będziesz miał. Ale wiesz, kaj? Za kratami.
Oj, Andzia, nie przesadzaj. No. Kazałeś mu się jakimiś gołębiami yy, zajmować. No co prawda nie posłuchał, owszem, ale zobacz, o, chłop telewizor odzyskał i cztery stówy zarobił i wszyscy byli zadowoleni. Andzia, no same zyski, mm, Andunia. Mm.
Ty się nie wtrącaj, ty sieroto, że ty zawsze musisz w coś wdepnąć.
Ale w co ja wdepnął? No w co ja wdepnął? Patrz, wiela szmalu. Szumalu jak lodu i tego mi żaden nie odbierze. Żaden! Kogo tam niesie?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Czy to u pana jest ten e, dom gry?
Tak, ale już dzisiaj zamknięte. Zapraszam jutro od osiemnastej.
Jestem z policji gospodarczej. Czy ma pan odpowiednią koncesję na prowadzenie salonu gier hazardowych?
Nie, no ja to mam pecha.
No i co, dał się przekonać?
Doł.
I nie wniesie oskarżenia?
Nie.
Bercik, a jak go przekonałeś?
Nie, ja go przekonał i no on mnie. Dał mi ustne upomnienie.
O.
I tysiąc złotych mandatu.
Tyś mu dał tysiąc złotych?
No nie dał, żech mu, jak ja mu miał dać. Zarobił ino czterysta. O, a propos. Nie macie pożyczyć sześćset złotych?
Cześć, Andzia.
Dzień dobry, Zbysiu. Może kanapeczka? Proszę.
A z przyjemnością. Jak się spało?
A, Bercik całą noc wrzeszczał. Chyba mu się śniło, że wygrał główną nagrodę w Monte Carlo, a potem, że chyba go zastrzelił jakiś gangster czy coś. Ty już wiesz, jaki on tam mocny, nie?
No wiem, wiem. A gdzie on jest?
Poleciał kaj z rana.
Tak? Dokąd?
E, bo teraz nowe hobby.
Tak? Jakie?
Gołębie.
<laughs> Bercik, co się stało?
No chyba widzisz, moje nowe hobby mnie obesrało. Ale trudno, niech już będzie.
Pewnie, ale ważne, że legalne.